Dobry wieczór. Witamy w kolejnym odcinku Disco Challenge.
Albo dzień dobry, zależnie od pory, jak wolicie, o której oglądacie.
Tak.
No i słuchajcie, nie przedłużając, chcemy przedstawić kolejnego gościa, który jest naprawdę przekozakiem. Oto on.
Siemanko, z tej strony GRESO. Mam nadzieję, że nie będę kolejnym chłopcem do bicia i jako pierwszy chłop wygram ten program.
Widzieliście już tą twarz. Poznaliście już kolejnego gościa naszego programu. A tymczasem... Disco Suchar!
Disco Suchar! Ile zarabia mechanik samochodowy?
Cztery koła, runda pierwsza. I witamy bardzo serdecznie w rundzie pierwszej, czyli rundzie Disco Melodie.
Siema.
Zobaczcie, dzisiaj naszym gościem jest GRESO i tradycyjnie w rundzie pierwszej zmierzy się z Alkiem.
Siemanko.
Kłaniam się bardzo nisko, aż po pastwisko.
To bardzo nisko.
To już drugi suchar w dzisiejszym odcinku.
<laughs> Tak spontanicznie mi wyszedł.
Dobra, panowie, jest stresik czy nie ma?
No jest, bo ja się boję Grzesia ogólnie. Jak, jak patrzę na niego, to <laughs> już sama jego muskulatura, no tutaj.
Ja... Ja... Ja czekałem na niego bardzo długo, więc grajmy.
Dobrze, nie przedłużając, wyciągam mój odtwarzacz.
A rączki myte?
No właśnie.
No, no, no.
Pewnie, pewnie. A...
No, tutaj sobie
No.
Pięknie, pięknie.
bardzo ładnie.
Eee, no to co?
Formalności za nami.
Tak, możemy się przej- możemy przejść do zabawy. Uwaga! Eee, utwór numer jeden.
Yy, dokoła roztańczony tłum. Wirują pary. Suknie kolorowe.
Bardzo dobrze! jeden zero dla Aleksandra!
A, I to był zespół Lider. I ja jestem liderem.
Dobrze!
O, tak powiem.
Tak!
Jest.
Tak.
Ale to jest moja taktyka właśnie.
Tak, tak, tak.
To jest taka moja taktyka.
No właśnie, to tak jak Piotrek ostatnio.
Powiem ci, że szacunek, że yy, zdążyłeś nacisnąć jako pierwszy, bo
Tak.
No udało się, udało się.
Greso ma spryt.
Ale bardzo lubię tą piosenkę, więc nie, było mi łatwo.
Bardzo dobrze. No.
Klasyk. A teraz przechodzimy do utworu numer dwa. Utworu numer dwa. Uwaga, przygotujcie swoje dłonie i uwaga.
To taki element zaskoczenia dzisiaj.
Zawyło po...
<laughs> Bo, bo wiesz, że ja lubię być przekorny.
No. No proszę.
Mówiłeś przygotuj swoje dłonie, to huknąłem głową.
Nacisnąłeś? Nie było.
Nie mam, nie mam zielonego pojęcia, co to za piosenka.
W regulaminie nie było czym nacisnąć, <laughs> także...
Nie mam pojęcia, co to za piosenka, ale strzelam. Yy, Power Play Pendolino. <laughs>
Nie. Jeden, jeden.
Dobrze, że to znalazłeś.
Ale możemy to słuchać, bo...
Możemy, oczywiście, że tak.
Tak, właśnie, właśnie, bo to...
Proszę bardzo.
Ta, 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 ta. Y, wiesz, Grzesiu?
Nie.
Bo gdy chłopcy grają, je, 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 je.
A, wiem, dobrze.
Ale też bym miał problem.
Tak.
No.
No.
Tytuł Bawmy się.
Bawmy się.
Bawmy się, no.
Bawmy się, dokładnie.
Bawimy się? No to...
Bawimy się, pewnie, że się bawimy.
Także
No to...
<laughs> Jeden jeden, to się bawimy.
<laughs> jeden jeden.
Dobra.
No, Alek pokazał swoje możliwości głowiczne.
To możesz, możesz ręce na bok dać, jak ci dobrze idzie.
Nie od parady nasz menadżer to Głowacki. <laughs> Pozdrawiamy go.
<laughs> Tak, my odpowiadamy głową.
<laughs> Tak jest.
<clears throat> Dobra, uwaga. Utwór numer trzy.
Jest! Śpiewacie cover, tak? Z Menago? Tej piosenki.
Nie wiem, ja nie wiem nic.
Chciałbym ci powiedzieć, że ja mam
Dobrze!
Masz dwa jeden.
punkt. Ha!
Bardzo dobrze, dwa jeden.
<laughs> Ale dużo nie brakło.
Piąteczka, no jest dobrze.
Bardzo dobrze. No, piąteczka.
Ja się bardzo cieszę.
Bardzo dobrze. Yy, dwa jeden. Zostały nam dwa utwory.
Kurczę, kurczę.
Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Jeszcze możesz to wygrać.
Pewnie.
Yy, uwaga.
Spokojnie.
Kolejny utwór to...
Tara, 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 ta, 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 tara, ta, tara, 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 ta.
Jesteś nadgorliwy trochę. <laughs> Bardzo jesteś nadgorliwy.
Ale za szybko, za szybko.
No właśnie, za szybko.
Myślałem, że jeszcze tak ze dwie nutki wy, wyduszę z Wojtka.
Czekaj, czekaj, jak to było?
Nie wiem.
A, dobra.
Czy to jest tak...
Niestety nie ten tytuł.
No, przykro mi.
<laughs> Punkt wędruje dla Grzesia.
Dwa dwa. No dobrze, no dobrze.
dwa dwa.
No to dos,
Kurczę, aż mi tak głupio.
Był to utwór Lejdę.
dosłuchamy. Tara, tara, tara,
A ty jesteś moją lejdę,
Mój
ta, ta.
właśnie.
No, brakło dosłownie dwóch kolejnych
Lejdę, pragnę ci. Dokładnie.
Playwrights, no, dokładnie.
nutek, żebym...
Tak.
No dobra. Czyli remis.
Remis.
I remis.
O kurczak, dobra.
Wszystko się waży teraz w waszych dłoniach.
No co jest? No co? Ja muszę coś odpowiedzieć, bo to jest dwa dwa, a nic nie odpowiedziałem.
Panowie, refleks sobie przygotujcie.
No.
Będzie wam niezwykle potrzebny, bo utwór numer pięć to...
Ty jesteś ruda.
Nie ten tytuł.
Ja pierdziu.
Ale to było... Nie.
Ten utwór, ale nie ten tytuł.
A puść jeszcze, możesz puścić jeszcze?
Yy, no D J Disco MacPolo Ruda.
Tak, mogę puścić. Też nie.
Szalona ruda, dobrze to...
Ba, dokładnie.
Szalona ruda.
Szalona Ruda.
Jasny kurczak, no.
<laughs> Szalo, szalona Ruda.
I tak się wygrywa rundę w tym programie.
Gratulacje, Grzesiu.
Gratulacje dla Grzesia.
trzy do dwóch. Ale pamiętajcie, że w drugiej rundzie pytania wymyślają kosmici.
Jezu. A.
Oj tak.
Wszystko może się zdarzyć.
No to co, lecimy do drugiej rundy?
Pewnie.
Lecimy.
Witam serdecznie w rundzie drugiej, czyli rundzie disco.
Strzał.
Tak jest, już zastrzeliłeś przeciwnika na samym wejściu.
Jeszcze, ale to był ślepak.
Grzesiu ślepak.
<laughs>
No dobrze, całe szczęście, że Grzesiu przeżył.
Tak, to był ślepak.
Panowie, wiecie, że druga runda jest rundą trudniejszą.
No domyślam się.
Będzie ciekawie. Będzie na pewno ciekawie.
A, a więc pierwsze pytanie z YouTube'a, gdzie de facto każdy z was mógł się przygotować, więc tutaj
Mógł.
No właśnie, a mi się nic nie myśli.
zawsze jak widzowie piszą, że to jest ustawione, ja odrzucam wszelkie te roszczenia, gdyż pytanie pierwsze jest zawsze do wglądu.
Ogólnodostępne.
A więc pytanie numer jeden.
Tak, to się zgadza.
Jakie zęby pojawiają się u człowieka najpóźniej?
Pięknie. <laughs> Znaczy jeszcze nie wiem, czy pięknie.
Sztuczne.
No pięknie! <laughs> Ale mnie to dziwi, że Wojtek
Je.
Ale one się...
zna na takie dziwne
Aha, no tak.
Ej, pomyślałem chwilę i tak, no ten, no.
odpowiedzi i pytania. No, ale to prawda, prawda?
No, prawda.
Najpierw są mle mleczaki, potem zęby stałe, no i na koniec zazwyczaj
No sztuczne.
No.
no, ze sztucznymi. No tak nasi...
Wiesz, oni, one się nie bardzo pojawiają, one są bardziej wstawiane, ale...
Pojawiają się, po prostu.
Ale no tak pojawiają się i znikają, no ale no, na noc najczęściej.
No, <laughs> nie, one już nie znikną, a na...
<laughs>
<laughs> Wstajesz rano i masz.
No cóż, ale dziękujemy za to pytanie z YouTube'a, tak.
No więc dobra.
Bardzo fantastyczne.
Bardzo fajnie, tak jest.
Myślę, że każdy protetyk będzie dumny.
Hmm.
Chyba się tak ta dziedzina nazywa. Pytanie drugie, powaga pełna, dzisiaj czerni króluje w studio.
Hmm. Tak.
No to co? Pytanie numer dwa, czyli pytanie dedykowane dla naszego uczestnika, związane z jego zespołem, czyli z zespołem GRESO.
Mm. Czyli powinniśmy mieć większe szanse.
Brzmi ono tak.
Tak jest.
GRESO. To ty. Jeśli z nazwy zespołu usuniemy literkę O, to jaki materiał budowlany często... Proszę bardzo.
Yy. <clears throat> Płytki gresowe. Gres.
No źle!
Płytki gres.
Płytki gresowe to pierwsza odpowiedź, chodziło oczywiście o gres.
Gres.
No, no to chodzi to.
Ale chodziło o gres. Gres, czysty gres.
Tak, a się gres.
No Wojtek, tak jak ja z piosenką Szalona Ruda skojarzył,
Tak.
Ach, nieugięty, no.
no ale Greso, odcinamy O, jest gres.
Gresowe.
No.
Pytanie w całości brzmiało: Greso, jeśli z nazwy zespołu usuniemy literkę O, to jaki materiał budowlany często chętnie stosowany przy wykańczaniu domów i mieszkań otrzymamy?
Gres, właśnie.
Ach.
Także niestety to kafelkowanie nie wyszło ci,
Uff.
<laughs> No trudno.
levelonie.
Walczymy dalej.
Kurczę, no masakra, no.
No jest zacięta walka, pani
No.
Ach.
Joanno, tam coś chyba na pograniczu remisu.
<laughs>
Okej, okej, dobra.
Liczymy, liczymy.
Pytanie numer trzy, pytanie muzyczne. Zenon Martyniuk, kto?
O.
A, <laughs> niekwestionowany król muzyki disco. E, w jakim województwie urodziła się ta mega gwiazda? Grzegorz!
Podlaskim.
Pięknie, znakomicie.
Nie, nie.
A czy znasz miejscowość?
Białystok, tak?
Nie, miejscowość Gredele.
A, o.
Z tego co kojarzę, pan Zenek urodził się w sześćdziesiątym dziewiątym roku, właśnie w małej miejscowości w okolicach Białegostoku, Gredele.
No nie no. Przepraszam za pomyłkę. <laughs> A.
Czy mieliście okazję, panowie, na Podlasiu być, poczuć klimat i rześkie powietrze?
Ja byłem w Ełku, także coś tam
Tak, mieliśmy okazję poczuć na
No to pięknie.
poczułem.
Podlasiu.
Coś tam poczułeś.
<laughs> Tak.
Na podniebieniu czy...
No, poczułem. <laughs>
Rozumiem. Nie wnikam, co Grzesiu poczuł, ważne, że poczuł i miał się dobrze.
Tak. Miałem się dobrze, jestem.
Eee, zatem pytanie numer cztery. Tu jest pytanie ukochane dla Wojtka. Geografia, historia.
O, dziękuję.
O jest. O.
Eee, no i słuchajcie, brzmi ono tak.
Bardzo, bardzo się cieszę.
Z jak dużą prędkością może poruszać się fala tsunami? trzysta pięćdziesiąt kilometrów czy nawet do dziewięciuset kilometrów?
Grzesiu.
trzysta pięćdziesiąt.
Nie.
Jest.
dziewięćset. Ja wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, ale faktycznie taką prędkość mogą osiągnąć fale tsunami. I teraz tak, my fale tsunami zazwyczaj kojarzymy jako po prostu wielką ścianę, która zmiata plaże, domy i tak dalej.
Ja, ale szybko.
Tak.
Z tego, co do, do, doczytałem, na pełnym morzu przejście fali, która, która porusza się z tak wielką prędkością, może zostać niezauważone, co wydaje się nonsensem, ale chodzi o to, że długość tych fal dochodzi do kilkuset kilometrów. Natomiast ich wysokość nie przekracza y, nawet kilkunastu centymetrów. Więc mamy potężną taką y, na wysokość małą falę, ale w rozpiętości na kilometry jest ogromna.
Mm.
I takie prędkości te fale
Hmm. No to
No, po raz kolejny Disco Challenge bawi i uczy.
tsunami mogą, zgadza się, osiągać.
tak jest.
Więc tsunami
Będę pamiętał.
Ważne, że punkt dla mnie. <laughs>
opowiedziane.
Kurde.
No i teraz pytanie piąte, które zazwyczaj jest wprost zadawane, kim zawodu jest bla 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 bla.
Oj, tu trzeba mieć refleks.
A dzisiaj jest troszkę odmiana i, i brzmi ono tak. Jeśli aranżer to twórca aranżacji, tekściarz to twórca tekstów, to z kim z zawodu jest dojarz węży? Grzesiu.
Dojcą węże.
No dobrze, uznaję, no dojarzem węży, dojcą, dojcurem węży, no po swojskiemu, jak zwał, tak zwał.
No. Tak. Jak zwał, tak zwał. Ważne, że, że
Ty znowu wymyślił.
<laughs>
doi węże.
Chodzi o to, słuchajcie, naprawdę istnieje taki zawód, dojarz węży. Jest to naprawdę bardzo znowu ciekawa sprawa. I ten człowiek zajmuje się pozyskiwaniem jadu od tych węży, czyli doi jad z węża.
A.
Takie, takie jaja.
Ja już nie komentuję nawet twoich pytań.
Oczywiście kolejne ciekawe zawody w kolejnych odcinkach. No dzisiaj taka zmyłeczka na początku, nie? Była wprowadzenie.
Była, ja się przygotowywałem na coś prostszego.
Ojejku.
No i pytanie, <laughs> szóste pytanie na jaja, jak ja to mówię.
<clears throat> Czyli nie wymyślono, tak?
Yy, I brzmi, brzmi ono tak. She likes orange, o, o, o. Proszę o przetłumaczenie tej frazy. Proszę bardzo.
Ona lubi pomarańcze.
Źle, <laughs> źle, bo she likes orange, o, o, o.
Jak to? Co?
Czyli pełne tłumaczenie tej frazy to ona lubi pomarańcze, o, o, o. I to było podchwytliwe.
Zabierzcie go.
<laughs>
Zabierzcie go stąd.
Drodzy Państwo, tak jak zawsze w rundzie drugiej pytania wymyślali kosmici.
Nie wiem.
Jak wrażenia? Jak wrażenia? Levelon dzisiaj jest załamany po tej rundzie.
Ja, ja nie komentuję twojej rundy.
Najbardziej, wiesz, utkwiło mnie o, o, o.
Zgadza się, zgadza się.
To, to...
O!
Ale niestety Disco Challenge to jest bardzo podchwytliwy teleturniej. Teleturniej, w którym wydarzyć się może naprawdę wszystko.
Tak jest.
O, o!
No i wydarzyło się.
Ej, zgadlibyście o, o?
Wydarzyło się wszystko chyba.
No cóż, trzeba słuchać, trzeba słuchać.
O, o!
Pani Anno, liczymy punkty i zaraz przechodzimy do podsumowania.
O! O!
O, o, o.
O! O! Stało się.
Uff.
Pierwszy raz w historii Disco Challenge ponieśliśmy porażkę.
Z facetem. Pokonał nas Greso.
Właśnie.
Przyjechał, rozmiótł nas wynikiem siedem do czterech. Biłem głową w ten tablet. Wojtek śpiewał.
Śpiewałem o, o, o. I nic to nie dało.
Ale nic nie pomogło. Pani Joanna nawet nam nie pomogła.
Pani Anna milczała.
Cóż, przyszedł moment na karę. Karą dzisiejszego odcinka jest rozbicie sobie jajka na jakiejś części ciała. No, będziemy wybierali po prostu. No i cóż, no, przechodzimy do kary. No i są jaja, prawdziwe jaja. No i musimy je rozbić. Pytanie gdzie?
Hmm. Hmm.
Może z główki? <laughs> Ej, czujesz tak <laughs> na trzy cztery?
Zgubi. Na trzy, cztery?
Robimy jaja?
No. Dawaj.
Trzy, czekaj, ale ty, trzy, cztery.
Czekaj. No, do góry. Na cztery. Ej, rozbiło się.
Udało się.
Ja to może wezmę kamerę, pokażę z bliska.
Jak ktoś chce jajecznicę, zapraszam. Patelnia już rozgrzana, do czerwoności.
Hmm.
Tere, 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 tere.
Proszę bardzo i drugie jajo <laughs> również rozbite.
Ale moja szanowna głowa jak odbiła, jak piłkę.
A pokaż, pokaż głowę.
No coś tam jest.
No coś tam mokrego zostało.
No, także tym niesmacznym akcentem, no zakończyliśmy chyba karę. No i dobiegł końca kolejny odcinek Disco Challenge. Greso naprawdę wyłożył nas na łopatki. No ale cóż, no będziemy walczyć dzielnie w następnych odcinkach.
Dziękujemy za pytanie nadesłane przez widza, który się wyświetla tutaj. I zachęcamy do wysyłania w komentarzach kolejnych pytań, których użyjemy w kolejnych odcinkach.
My oczywiście przypominamy, że trwa licytacja, do której link będzie w opisie tego filmu, gdzie można wygrać udział w naszym teleturnieju i przy okazji pomóc, więc bardzo, bardzo fajna inicjatywa. Serdecznie zachęcamy do wzięcia udziału. No i widzimy się w kolejnym odcinku Disco Challenge!
Disco Challenge!